Co to jest telewizja Arte TV?
Ideą Arte w ogóle jest właśnie zbliżanie do siebie Europejczyków poprzez szeroko rozumianą kulturę.
I rzeczywiście dostęp do was jest bezpłatny.
Tak, dostęp bezpłatny do koncertów.
Tak, nie słyszałem, nie słyszałem, nie wiem. Co to dla mnie oznacza? Że ja cię tu słusznie przywlokłam.
Dokładnie.
Portali streamingowych, czyli takich, które na życzenie nam wyświetlają filmy czy różnego rodzaju programy, jest dużo. Wszystkie są, niemal wszystkie są płatne. A ja dzisiaj chciałam wam zrobić taki prezent w postaci pokazania wam portalu streamingowego na zawołanie, który jest bezpłatny. O tym portalu opowie jego dyrektor naczelna, czyli Berenika Wyrzykowska-Novi. Dzień dobry, Bereniko.
Dzień dobry.
Berenika jest redaktorką naczelną Arte TV, bo tak się ten portal nazywa, na Polskę.
Dokładnie.
Tak? No to teraz słuchaj, ja właściwie mogę się tylko zamienić w słuch i my też. Co to jest telewizja Arte TV? O co chodzi?
To znaczy, może zacznijmy od początków Arte.
Tak.
Arte jest telewizją publiczną francusko-niemiecką, która powstała 30 lat temu i ideą tej telewizji było zbliżenie do siebie Europejczyków w ogóle. Więc to jest telewizja publiczna, która tak jak telewizje publiczne u nas są dostępne po prostu w telewizji. A kilka lat temu, no już prawie 10 lat temu, Arte postanowiło, żeby stać się telewizją jeszcze bardziej europejską i stworzyć wersję w dodatkowych wersjach językowych. Więc dzięki temu powstały właśnie te platformy VOD czy platformy streamingowe, jak to nazywamy, które są dostępne bezpłatnie w internecie i są dostępne w wersji angielskiej, hiszpańskiej, polskiej i włoskiej. Dodatkowo właśnie do francuskiej i niemieckiej.
Czyli robi się taka nasza telewizja publiczna Unii Europejskiej. Trochę, tak?
Tak. To jest jedyna telewizja, która jest publiczna i która jest wielonarodowa, wielojęzykowa.
I rzeczywiście dostęp do was jest bezpłatny.
Tak. Wszystkie programy.
Dziewczyny, jeżeli nie macie ochoty na oglądanie tego, co nam oferują nasze kanały telewizyjne, obojętnie czy naziemne, czy cyfrowe, to zawsze możecie na życzenie zajrzeć na jaką stronę?
Arte.tv.
arte.tv i tyle na ten temat. Na każdym urządzeniu, które ma internet, czy jest mobilne, czy jest stacjonarne. Sprawa jest prosta, ale żeby zachęcić do wejścia, to powiedz nam, Bereniko, co u was możemy znaleźć? O, właśnie się pokazałaś ze swoją telewizją.
<laughs> Tak. Więc na naszej platformie można znaleźć bardzo dużo rzeczy. Zaczynamy przede wszystkim od dokumentów i reportaży. Jest ich rzeczywiście bardzo dużo i to jest tak naprawdę najważniejsza część naszej oferty. Ale od ostatniego czasu można również znaleźć u nas filmy, filmy fabularne między innymi. Szczególnie w tym miesiącu mamy bardzo dużo filmów fabularnych w ramach takiego programu, który się nazywa Arte Kino.
Ale macie takie filmy offowe też bardzo.
Tak.
One to nie są filmy mainstreamowe, jak to się pięknie mówi.
Tak.
To są filmy offowe, to są filmy poruszające tematykę, o której no, stacje telewizyjne takie bardzo komercyjne nie mówią i nie widzą atrakcyjności w tym. Ja zapomniałam tytułu, bo to był dziwny tytuł, na premierze filmu Bohaterowie klasy pracującej, film reżysera serbskiego.
Bohaterowie klasy pracującej. Dokładnie.
Ja znam ten język, więc było mi łatwo. Nie wiedziałam, czy mam czytać paski, czy się wsłuchiwać w to, co mówią. Ale naprawdę to są takie, powiedziałabym, nie chcę deprecjonować innych platform, ale jednak użyję tego słowa, ambitniejsze treści.
Tak, bo ideą Arte w ogóle jest właśnie zbliżanie do siebie Europejczyków poprzez szeroko rozumianą kulturę.
Prawda? Tak.
Czyli idea polega na tym, żebyśmy mogli zobaczyć, zrozumieć, spróbować przynajmniej zrozumieć punkt widzenia innych.
Innych narodów na przykład, tak?
Innych narodów, dokładnie.
Innych nacji.
Więc mamy dużo dokumentów, reportaży, filmów europejskich. Właśnie ten festiwal, o którym mówimy, czyli festiwal Arte Kino, to jest 12 filmów fabularnych i dokumentalnych młodych europejskich reżyserów, którzy jeszcze nie mieli może okazji być pokazywani w kinach. I to właśnie nie są takie filmy, które można zobaczyć w wielkich multiplexach, tylko...
No mówię, nie takie mainstreamowe, tak?
Dokładnie, dokładnie. Więc to rzeczywiście pod tym względem jest bardzo interesujące, warto zobaczyć. To, co wydaje mi się również interesujące i czego nie można chyba znaleźć na innych platformach w Polsce, to dostęp bezpłatny do koncertów.
Tak, no właśnie, ja to chciałam powiedzieć. Bo ja, wiesz co, ja kiedyś urządziłam trochę potajemnie i z drżącym sercem a propos praw autorskich i zatrzymania transmisji, taki wieczór operowy dla nas, dla babci.
Mhm. Mhm.
Ja wychowałam się w operze, bo mój tata był śpiewakiem operowym. I przybliżyłam nam, uważaj, libretto Strasznego Dworu Stanisława Moniuszki.
Mhm.
Tysiące babć było na tym wieczorze operowym. Pisały, że w ogóle przeżycie miodzio, że wreszcie zrozumiały, o co chodzi z tej sceny, co jest tam śpiewane.
Mhm.
Natomiast bardzo trudno jest zdobyć prawa autorskie do transmisji koncertów i takich wydarzeń artystycznych. I to u was jest. Co u was jest z koncertów, jest też opera.
Tak.
Mów, bo ja to pokochałam.
<laughs> To bardzo mnie to cieszy. Mamy dostęp do bardzo wielu koncertów, w tym koncertów na żywo. I to są naprawdę wszystkie rodzaje muzyki. I właśnie ten projekt, który według mnie jest właśnie najbardziej interesujący w tym wszystkim, to jest transmisja opery. Mamy współpracę z wieloma europejskimi operami i mogę powiedzieć, że już od tego roku jesteśmy też w współpracy z Warszawską Operą Narodową.
Coś niesamowitego.
Nie mamy jeszcze w tym roku koncertów, ale od przyszłego roku już powinniśmy mieć koncerty na żywo i na życzenie z Opery Warszawskiej. Idea polega na tym, że transmitujemy te koncerty na żywo, z napisami po polsku na żywo od razu.
Bo one są od razu z napisami w tych wszystkich językach.
Czyli libretto jest pisane po polsku?
Tak, tak,
To może wreszcie większość widzów w ogóle zrozumie, o co chodzi w operze, bo libretta opery są jak z horroru. Jest mało <laughs> oper, które mają happy end. Opera komiczna to jest w ogóle inna sprawa. Widziałam, że są klasyki opery.
tak,
Jest oczywiście dużo opery niemieckich kompozytorów. Jest Wagner, jest Weber, ale jest też Puccini.
tak, tak, tak,
Bo widziałam tam wspaniałą inscenizację opery Turandot ze słynnym Nessun Dorma.
tak, dokładnie.
Więc jeśli szukacie czegoś bardziej znanego, trochę lżejszego może niż Tannhäuser czy Wzlot i upadek miasta Mahagony, to zacznijcie chociażby od opery Turandot, czyli Pucciniego, którego posłucha chętnie pewnie każdy.
Tak.
Koncerty, ale są też koncerty muzyki innej, nie tylko operowej.
Tak, to jest naprawdę, tak jak mówiłam, kultura w tym bardzo szerokim słowa znaczeniu, więc mamy również koncerty jazzowe, mamy bardzo dużo bardzo ładnych koncertów jazzowych, również czasami na żywo.
Tak, tak, widziałam.
Mamy też i muzykę metalową, mamy techno.
A możesz nam jeszcze raz przeskrolować, co tam jest, żeby pokazać menu?
A.
O, właśnie, żebyście widziały. Słuchajcie, sprawa jest prosta, wystarczy po prostu wpisać Arte TV w Google i tam zobaczycie, o, patrzcie, zobaczcie, teraz ty mów.
Tak. Tak, czy możemy wjechać na górę na sekundkę? Bo na górze jest ten guziczek koncert, ten różowy.
Pewnie.
I jak właśnie wejdziemy na tę część Arte Koncert, to na górze możemy zobaczyć wszystkie gatunki muzyczne. I jak zjedziemy troszeczkę niżej, możemy wybrać gatunek muzyczny, o właśnie, tutaj te kolorowe, który nas najbardziej interesuje. I jeśli na przykład klikniemy, że interesują nas najbardziej występy sceniczne, albo interesuje nas najbardziej...
Poppy rock, kliknijmy, my babcie to poppy rock, wiesz, te rzeczy.
Tak. <laughs> Mamy metal również, mamy techno również, więc...
O, o, poppy rock, co my tu mamy?
Tak, i tutaj mamy wtedy występy tylko pop i tylko rock, ale jeśli na przykład klikniemy tylko opera, albo tylko opera i jazz, bo możemy sobie wybrać kilka gatunków muzycznych jednocześnie, to wtedy pojawią nam się dokładnie te koncerty, które powinny wpadać w nasze gusta.
Tak. Słuchaj, zainteresowanie jest niebywałe. Po pierwsze, większość osób pisze, że pierwszy raz o was słyszy. Nie słyszałem, nie słyszałem, nie wiem. Co to dla mnie oznacza? Że ja cię tu słusznie przywlokłam.
Dokładnie, bardzo mnie to cieszy, bardzo serdecznie dziękuję.
Ja myślę, że ta, wiecie co, bo ja często bardzo słyszę, że ktoś mówi, nie mam w domu telewizora. Telewizor charakteryzuje się tym, że ma przycisk on i off i wybór kanałów. Ja mam w domu telewizor, dlatego że to ja rządzę telewizorem, a nie telewizor mną. Po drugie, telewizory mają pakiety z internetem w tej chwili.
Tak,
Naprawdę w sieci chociażby taka platforma jak Arte TV, dostarczająca nieco ambitniejszych treści, nie musi być ścibolona na telefonie, dlatego że ten telewizor jest w tej chwili tak naprawdę nośnikiem dostępu do sieci.
tak,
My nie musimy oglądać TVP, TVN, czy tam ktoś nam się podoba, czy nie podoba, ale korzystać z tekstów kultury, czy to jest audiobook, czy to jest film, czy to jest koncert, czy to jest transmisja z opery, czy to jest transmisja z festiwalu, Naprawdę bezpłatnie w Arte TV. Dla nas babć każdy wydatek jest, wiesz, no, ten emeryt polski nie jest może zbyt zamożny, ale jak to się mówi, jestem dziad, ale honorowy. W związku z tym, jak jesteśmy nawet dziad, ale honorowy, jak ja mówię o sobie, to ta honorowość będzie polegała na tym, że jestem oświecona, że wiem, że jestem up to date, czyli na czasie, tak? I pokazuję wam te miejsca, gdzie bez wydatku finansowego można być na czasie, chociażby z kulturą.
Tak. I to, co jest warte tutaj zaznaczenia, że Arte TV jest bezpłatne cały czas. To nie jest tak, że jest, nie wiem, pierwszy miesiąc gratis, a tak, dokładnie.
Tak jakaś chwila.
Nie trzeba się logować, nie trzeba zakładać żadnego konta, bo wiem, że niektóre osoby też się boją, jeśli chodzi o dane osobowe, no bo nie wiemy, co się z nimi później dzieje.
Nic. Po prostu się wchodzi i się jest.
Dokładnie. Wchodzi się, jeśli jest, oczywiście jest możliwość nam założenia konta, ale to ewentualnie po to, żeby, nie wiem, dodać sobie swoje ulubione programy na przykład i mieć je, zapamiętać.
Albo dostawać od was informacje o jakichś nowościach.
Tak, można się zapisać oczywiście do naszego newslettera.
Tak?
My jesteśmy również dostępni na Facebooku, na Twitterze, na YouTubie.
A to bardzo ważna informacja, Bereniko, dlatego że, zobaczcie, to jest bez logowania. To nie jest tak, że to jest platforma do zbierania e-maili, prawda?
Tak, dokładnie.
Bo czasami coś jest bezpłatne, ale naszym kosztem jest podanie e-maila, prawda?
Mhm. Oczywiście.
To nie jest platforma do zbierania e-maili, po prostu się wchodzi i się jest. Czy możemy, Zbyszku, pokazać od gogli, jak wpisujemy, co się pokaże, żeby udowodnić to? Czyli wejdź w wyszukiwarkę, wpisz Arte TV, o, wpisujemy w Google Arte TV i bez żadnych, o, zobaczcie, i już nam wyskakuje i o, nie ma żadnego maila, żadnego logowania, żadnego hasła, którego potem nie pamiętamy, tak?
Tak. Oczywiście.
Ogólnodostępny dla wszystkich na świecie tak naprawdę materiał zbierający różne teksty kultury.
Tak. Tak. I to, co jest może interesujące jeszcze tutaj, to, że na pewno wiele osób z nas ma znajomych, ma rodzinę poza Polską. Wszystkie programy Arte są dostępne w całej Europie. Znaczy, wszystkie programy są zawsze bezpłatne. Jeśli chodzi o prawa autorskie, wszystkie programy, które są dostępne na Arte TV w wersji polskiej, są dostępne w całej Europie. Ponad połowa z nich jest dostępna na całym świecie. No i są dostępne również inne wersje językowe, więc jeśli mamy na przykład kogoś, kto nie mówi po polsku, możemy zawsze też pokazać mu ten program również i w innej wersji językowej.
W innej, czyli na przykład możemy z wnuczkiem, który nie mówi po polsku, obejrzeć fajny film dotyczący Polski.
Tak.
Bereniko, jesteś bardzo komplementowana za to, że przywiozłaś nam to tutaj do programu.
Och, to ja dziękuję za zaproszenie.
I jest mnóstwo osób, które już napisało. Weszłam, polubiłam, będę oglądać, wspaniała sprawa, etc.
Och.
Zobaczysz sobie, jak chwilę poczekasz te komentarze. Ja się cieszę, że ja wam odkrywam takie perełki.
Dziewczyny, bardzo podziękujmy Berenice, że nam to do Polski przywiozła.
Dziękuję bardzo.
Bardzo ci dziękuję, że przyjechałaś.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Życzymy ci miłych i pogodnych świąt, bo coś do świąt się pewnie nie zobaczymy. A dzisiaj zobaczysz, ilu oglądaczy wam już przybyło, oglądaczek.
Oglądaczek. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę miłego również seansu. Dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że do zobaczenia.